To, że jest się postacią pierwszoplanową, nie oznacza, że jest się automatycznie tym dobrym. Przedstawiam wam ranking antybohaterów, czyli protagonistów, którzy są po ciemnej stronie mocy. Miejsce 10. Sadao Mao. Pozory mogą mylić. Ten krzepki, uczynny i pracowity młodzieniec nie zdradza żadnych oznak wskazujących, że mógłby być nikczemnym indywiduum. Ale jego prawdziwa tożsamość to władca demonów i świata podziemnego. No dobrze, ale czy to automatycznie czyni go złym? Niestety tak i co więcej Mao otwarcie przyznał, że zamierza zniewolić ludzkość i uczynić ją sobie poddaną. Miejsce 9. Suigintou. W pierwszym sezonie Rozen Maiden Suigintou jest antagonistką, która naprzykrza się bohaterom anime. Zmienia się to w kontynuacji. Po zawarciu paktu z medium najstarsza z różanych panien odgrywa ważną rolę w dalszych wydarzeniach. Nie oznacza to oczywiście, że staje się przyjaciółką Juna i Shinku. Przeciwnie. Znalazła ona w końcu swój cel, który skłonił ją do jeszcze zacieklejszej walki. Miejsce 8. Orihara Izaya. Diabeł ubiera się u Prady. Gdyby zamiast diabła wstawić Izaję, tytuł ten brzmiałby dosadniej. Choć jest już dobrze po dwudziestce, Orihara to typowe problematyczne dziecko, które lubi wyrywać muchom skrzydełka, deptać telefony komórkowe przypadkowo napotkanych ludzi i ogólnie napsuć krwi kilku osobom. W szczególności Shizuo. Gdy ci dwaj się spotkają, lepiej odsunąć się na bezpieczną odległość. Miejsce 7. Migi. Ten kosmita nie jest osobą złą w klasycznym rozumieniu tego słowa. Migi jest po prostu logiczny, bezlitośnie logiczny. Pojęcia takie jak współczucie czy empatia są dla niego kompletnie niezrozumiałe i bezsensowne. Ukierunkowany na własne przetrwanie pasożyt nie zawaha się użyć wszelkich możliwych, często niemoralnych środków, żeby chronić siebie i swojego gospodarza. Miejsce 6. Deishu Kaiki. Jak przed chwilą wspominałem, pozory mogą mylić. Gdy dochodzi do naszego pierwszego spotkania z Kaikim, jest on kreowany na bezwzględnego i oschłego człowieka. Nie jest to wrażenie mylne, ale nie jest też prawdziwe. Ten mężczyzna w głębi duszy jest dobrym człowiekiem, który wziął na swoje ramiona liczne brzemienia. Niestety, aby dokonać tego czynu, musiał się stać tym, kogo udawał. Miejsce 5. Momonga. Suzuki Satoru po przeniesieniu do nowej rzeczywistości poza ludzkim ciałem utracił również część swojego człowieczeństwa. Jako nieumarły licz, trwoga, niepokój czy wyrzuty sumienia działają na niego z o wiele mniejszą siłą niż na normalną, żywą istotę. Pomimo że zachował w sobie resztki dobroci, zabijając niewinnych ludzi nieraz udowodnił, że nie brak mu bezwzględności i okrucieństwa.
Miejsce czwarte. Kiritsugu Emiya. W walce o Świętego Grala nie ma miejsca na sentymenty. Kiritsugu posunął się jednak znacznie dalej niż którykolwiek uczestnik wojny. Posługując się najbardziej podłymi ze wszystkich zagrań, sprawił, że każdy, kto stanął naprzeciw niego, źle skończył. Nie tyczy się to tylko jego wrogów, ale nawet sprzymierzeńców. Ze wszystkich uczestników wojny, to właśnie Szermierz ucierpiała najbardziej. A Kiritsugu sam zadał ostateczny cios. Miejsce trzecie. Revi. Zwana też Two Hands ze względu na dwa pistolety, z których równocześnie strzela. Revi trudni się piractwem i wszelkiego rodzaju innymi czynnościami, które są nielegalne. Życie ludzkie ma dla niej małą wartość. Dziewczyna nie ma żadnych, absolutnie żadnych oporów przed pociągnięciem za cyngiel i odstrzeleniem głowy nieszczęśnika, który jej podpadnie. Nawet jeśli ten błaga ją właśnie o litość. Miejsce drugie. Alucard. Zabijanie bezmózgich guli to jedno. Tak samo oczyszczanie świata z niebezpiecznych wampirów. Ale powolne rozsmarowywanie swoich przeciwników przy jednoczesnym dbaniu o to, aby nie stracili przytomności, to coś zupełnie innego. Wampir na usługach jej królewskiej mości nigdy nie słynął z delikatności. Widząc, jaki los spotyka tych, którzy stanęli naprzeciwko niego, mogę opisać go tylko jednym słowem. Potwór. Przed ogłoszeniem zwycięzcy jeszcze kilka honorowych wspomnień. Akcelerator. Mimo że nawrócił się po spotkaniu Last Order, w jego charakterze pozostało wiele ze złoczyńcy. Nine i Twelve. Nieważne z jakich pobudek działali, nadal pozostają parą terrorystów. Tania. Zamiast wymieniać, co jest w niej złe, wymienię to, co jest dobre. Skończyłem. Hej. Sygnatariusz działający w półświatku i przyjmujący zlecenia na ludzi nie mógł się tu nie znaleźć. Luluś. Jego zamiary początkowo były szczytne, ale to właśnie z powodu Zero zginęło wiele ludzi. Sebastian. Demon, który w zamian za służbę u swojego pana, Shiela, dostał jego duszę. Miejsce pierwsze. Light Yagami. Człowiek legenda, chciałoby się rzec. Może założenia tego, co robił, były szczytne, ale nie da się ukryć, że zabijanie ludzi, nieważne jakich i nieważne w jakich okolicznościach, jest złe. Akira posłał w zaświaty całe legiony. I nie zawsze byli to ludzie źli. Często byli to również niczemu niewinni policjanci, którzy wykonywali tylko swoją pracę. Light równie dobrze mógłby być antagonistą. Co wy na to? Znacie jeszcze innych bohaterów, którzy są źli? Piszcie w komentarzach. A jeśli lista się podobała, proszę o łapkę w górę.